Witam serdecznie, z tej strony Jacobs i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Pole z rzepakiem już jest porobione, wszystko jest tam przygotowane do siania, oprócz nawiezienia jeszcze muszę zrobić nawiezienie. A dzisiaj mamy do zbioru marchewkę oraz soję. Trzeba zbelować trawę, bo wczoraj kosiłem trawę. Zbelować trawę, nawieźć pole numer pięćdziesiąt pięć i co jeszcze miałem zrobić? I zebrać ze szklarni produkty. Także roboty jest dzisiaj kupa, więc zaczynamy się brać za to. Najpierw odpalimy tutaj kombajny nasze. Niech zaczną już działać. Dobra, ja na razie wszędzie pracowników puszczam, bo muszę ogarnąć inne sprawy. Oni niech tutaj sobie działają. I lecimy z tematem. Gdzie jest mój drugi kombajn? A tutaj, dobra. Siemka. Oczywiście one nie, nie porobią. Yy... Okej. Jeszcze puścimy maszynę do zbioru warzyw naszego tutaj monstera. <laughs> Tylko niech przejedzie sobie kombajn. Nie wiem, czy oni sobie nie będą przeszkadzać, ale zaraz się okaże. Dobra, trzecia maszyna działa. Ja miałem nawieść, ale zanim nawiozę i pójdę kostkować, to jeszcze tutaj muszę, muszę zebrać sobie warzywka. Tylko gdzie ja mam auto? Auto mam tam chyba. Bo już tutaj dwa dni nie zbierałem, także tych warzyw się tu nazbierało pewnie od groma. Naczepę zostawię sobie. Nie będziemy jechać z przyczepą tam, tylko solóweczką. I zaczynamy zbiory. Nie wiem, czy nie będę musiał dwa razy przejechać, bo pewnie się pojawią jeszcze. Chociaż może, o, no właśnie, już się pojawiły.
Dobra. Do magazynu i lecimy po kolejne zbiory. Niedługo będę musiał wody tutaj dostarczyć, bo już może... Chociaż jeszcze jest tam dużo, ale później będę musiał więcej razy kursować. Po co ty te pasy zapinasz, jak ja jeszcze nie zebrałem? Truskawek będzie więcej, bo one szybciej się robią, także jeszcze raz tu musimy podjechać po pomidorki i truskawki. A dobra, na wstecznym pojedziemy. Heh. Co tu się odwaliło znowu? <laughs> No ale dobra, udało się zebrać. No i gitara. A tu jeszcze kapusta jest. O, nie zauważyłem, przepraszam. Zapraszam, <laughs> kurde. No dobra, niech będzie. Ważne, żeby dowieść. I odstawimy naszą brykę tutaj. Naszego manika. Tutaj już też jest pełny magazyn prawie. trzysta palet prawie już jest. Ale do wiosny mam nadzieję, że wystarczy ten magazyn, bo będziemy dopiero sprzedawać sałata w lutym. Także październik, listopad, grudzień, styczeń. Jeszcze kurde, trzy miesiące, cztery. To musi, musi starczyć miejsca, no niestety. Bardzo dużo zupek mi się porobiło i jedno jest pewne, że w tej fabryce żywności konserwowej robią się szybciej te konserwy niż zupki. Chociaż one są tańsze, ale robią się szybciej. To na pewno, bo jest ich już sporo. Chociaż zupek też nazbierałem bardzo dużo, także będzie mnóstwo, znaczy dużo pieniędzy z tego. Dobra. Potrzebuję ciągnik. Czy ja mam wolny ciągnik w ogóle jakiś? Mam tutaj. Tego odstawimy sobie tymi kosiarkami. Wydepniemy sobie prasę, bo tam zaraz będzie pełno, będę musiał zebrać. A, jeszcze muszę przyczepy opróżnić przecież, kurde. Dobra, bo ja mam tam y, Nie, nie, nie rozkładaj tego. Nie rozkładaj tego. Postaw to. <laughs> Rzepak jeszcze muszę do olejarni zawieźć. Przecież ja mam jeszcze przyczepę niewysypaną. Zapomniałem o tym całkowicie, dlatego zaraz tam pojedziemy. Kupiłem sobie nowy ciągnik, sprzedałem tego Zetorka, kupiłem sobie Ursusa naszego. Nie jest może dużo lepszy, ale trochę lepszy, ale Ursusik się przyda. Na lepszy mnie nie stać, także na razie będzie Ursusik. Tu już trawa zaczęła rosnąć, bo ja wczoraj to kosiłem, a dzisiaj dopiero będę prasował. Także już zaczęła rosnąć sobie na nowo. No ale dobrze. Ten już ma pełny. A tu jest Ursusik, proszę Państwa. <laughs> Lecimy do olejarni. Tam już też dziewięć palet się zrobiło. Da radę chyba zaciągnąć tą przyczepę, mam nadzieję. dziewięć palet się zrobiło oleju, także już zaczyna to działać. Bo ponieważ na wiosnę chcę kupić fabrykę ziemniaków i posadzić ziemniaki, także... Znaczy najpierw posadzimy ziemniaki, a fabrykę się kupi później. Już jak będzie, będą zbiory. Coś tak go rzuca. Co cię tak miota? O, chyba nie daje rady z tymi przyczepami. <laughs> No trochę za ciężkie zadanie mu dałem, no ale nie mam ciągnika, musi sobie poradzić. Czy on to wciągnie tam w ogóle? Co się dzieje? Coś się stało. Popsuł się. Albo coś z biegami nie tak. <laughs> Ja. O, chyba to nie był dobry pomysł, żeby taką, takie przyczepy do niego zapinać, no ale kawałek ma, to dociągnie.
Dobra, opróżniamy. Tutaj właśnie stoją z boku paletki już zrobione. No już szybciej poszedł, jak się opróżniła przyczepa. Dobra, ile tutaj mamy towaru? siedemdziesiąt dwa tysiące rzepaku, także trochę oleju wyjdzie z tego. Tutaj bawełna w ogóle rośnie sobie. O, o. Nie wiem, co się dzieje. <laughs> Ale strasznie nim miota. Dobra, muszę go zostawić. Chociaż teraz ruszył. Dawaj, jedziemy. trzydzieści osiem, proszę. Ciśnie teraz. To teraz co ja mam opróżnić najpierw, bo ja tutaj mam dwie przyczepy, a trzy maszyny do opróżnienia. Najpierw może kombajny opróżnię, bo kombajny mam bliżej do silosów, żeby to zwieźć. Chyba że na raz zebrał. Ten może na raz zebrał wszystko. To są małe pola, także chyba zebrał na raz. Dobra, ja tylko poprawię sobie tutaj, bo widzę, że kolega tu jak zwykle nie dociągnął. osiemdziesiąt cztery procent ma, czyli, czyli takie pole na raz sobie bierze ładnie.
Dobrze, jeszcze po tamtym poprawię. No nie, ten to na pewno nie dojedzie do końca, bo pewnie mu braknie miejsca. No już ma dziewięćdziesiąt cztery procent. No dobra, nawróci się. Chyba mu się uda. No i nawet nic nie zostawił. Elegancko, dobra. Dobra, to mogę podjechać sobie, opróżnić obydwa w sumie. Albo nie, jednego opróżnię, tamtego. A tego to zwiozę od razu do silosa, opróżnię. Nie będę przeładowywał do przyczepy. Chyba dojadę z nim do końca, żeby... O, ciągnik nie daje rady. Pod górkę. <laughs> No nie. No nie. No nie rób mi tego. Dobra, to jest za słabe. To on tylko się nadaje do kury nakarmić, o. Górkę zobaczył i już skończył. Dobra, teraz już poszedł. Dawaj to, wypróżniaj.
No i dobra. Pusty jest, także ok. Wysypię to sobie do silosa i podjadę pod tego, co warzywa zbiera, a tamtym kombajnem se tutaj przyjadę sam. Ale żebym sobie ciągnik postawił niestety na drodze. Ja mam ciągnik, a takim czym jadę? No kurde, przecież... <laughs> No, dobra. Muszę zamienić te ciągniki. Dobra, ty tutaj zostaniesz sobie. Będziesz woził. Będziesz woził kurom jedzenie. Właśnie ja nie spojrzałem na kury, czy jedzenie mają. Za dużo roboty się zrobiło nagle. Dobra. Jedziemy opróżnić marchewkę. O, przepraszam pana, jeszcze tutaj. No nie, no to jest niereformowany pracownik, niestety. No. Niestety. Dobra. Kombajn możemy zwieźć sobie. Już nam nie będzie potrzebny w tym sezonie. Pojechał i za chwilę będzie znowu pełny i tak... Nie wiem, dlaczego nie może poczekać chwilę, zanim się go opróżni całkowicie.
Dobra. Myślałem, że nie jedzie. Musisz poczekać niestety jeszcze. Jedziemy. Jedziemy, zwieziemy tą soję. I tego kombajnika też możemy odstawić na razie, bo też nam nie będzie na razie potrzebny. Czy ja z tym headerem się tu zmieszczę? Oto jest pytanie. Może być ciężko. Może być ciężko. Wiem, że go mogę sobie podłączyć pod kombajn chyba do tyłu i za nim ciągnąć. Tak mi się wydaje. No ale spróbujemy to zrobić bez. No troszkę soi się uzbierało. Tam wcześniej też miałem trochę, także będzie na sprzedaż trochę. No dobra. Zobaczmy moje kury. Nie mają jeszcze jedzenia, dobra. Tylko jajka już chyba są pełne palety. Tak, tutaj cztery palety. Tutaj dwa, pięć palet, szósta idzie. Także dobrze, jajek też już trochę jest. I co? Pełny jesteś, widzisz? Jakbyś poczekał, to byś nie był pełny. O, mój pies w ogóle łazi sobie. Dobra, pola będzie trzeba przygotować na wiosnę i zacząć na wiosnę później sadzić sobie.
No dobra, będę musiał to jechać zawieźć. Tylko pytanie, gdzie? Bo tutaj mam, w zupkach mam dużo marchewki, dwieście dziesięć tysięcy, pasternaku trochę mniej, buraków. Ja bym to zawiózł do marchew, marchewkę konserwową. Niech tam ta fabryka se robi, bo tam braknie za chwilę pasternaku i nic nie będzie się produkować, a szkoda, żeby stała bezczynnie. Dobra, y, fabryka konserwowej to jest tutaj. Dobra, oznaczymy sobie, bo jest na końcu drogi, także łatwo trafić. czterdzieści pięć tysięcy litrów. Tam jest pełne auto, prawie, no pełne, to będzie sześćdziesiąt. No też będzie sporo tej marchewki. Także zimą sporo zarobimy, naprawdę sporo kasy. Tutaj fortepian pięćdziesiąt procent jest, bo ja patrzyłem dzisiaj. Także pięćdziesiąt procent fortepianu już zrobione. Za dwa dni, czyli będzie to w grudniu, będzie sprzedany kolejny fortepian. Tą przyczepę muszę większą kupić, no ale zobaczymy na przyszły sezon. Dobra. Ja wam pokażę tylko, ile się zrobiło zupek. Tam przez dwa czy trzy dni chyba. No to tyle. Pasternak i buraki. Wyciągałem te palety, wyciągałem jedną za drugą, one się cały czas pojawiały. No. <laughs> Nie mogłem nadążyć. Co jest grane? Pełne? Czy co? A, bo ja wysiadłem, nie wyładowało. <laughs> Dobra. Ja już myślałem, że pełna, ja dopiero przyjechałem.
O. No i dobra. Jeszcze tylko wejdziemy tutaj, pokażę, ile, ile zupek jest. Bo jest tego masa. Tutaj jest barszcz czerwony, pasternak, potrójna zupa i marchewka. Także jest sporo tego. Naprawdę. Naprawdę sporo. Mebli to są dopiero dwie palety, jak patrzałem, także nie ma desek jeszcze już sporo, ale no, te fabryki nie nadążają produkować, żeby te deski zużyć wszystkie, także zobaczymy, jak będzie dużo desek później, jak będę miał te maszyny do drzewa, jak ten las urośnie tutaj jeszcze. Bo właśnie, bo ten las tutaj se rośnie, ale on jest dopiero mały. Jak ten las tu urośnie i będzie tyle drzewa, że masakra, to będę sprzedawał chyba deski albo drewno. Nie wiem, czy się bardziej opłaca, ale zobaczymy. A na razie to będzie wszystko w tym odcinku. Ja sobie tutaj pozbieram, pozwożę te warzywa, porobię pola i co? I będziemy się widzieć w następnym odcinku, czyli pewnie przy sprzedaży, bo już tutaj nic nie będzie do roboty na polu do wiosny przynajmniej. Bo dopiero wiosną będziemy obsiewać, ewentualnie kupywać nowe maszyny, fabryki. Także za dzisiaj Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.